Sie, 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 siemaneczko widzowie, z tej strony Tymek kropka p l. Dzisiaj jest kolejny odcinek z gotowania. Dzisiaj w ogóle wrzucę cztery odcinki z gotowania, więc spodziewajcie się mega fajnej serii właśnie z Minecrafta. Jak już mówiłem, cieszę się bardzo, bo wziąłem te pomysły od różnych youtuberów i stwierdziłem, że ej, po co zrobić w ogóle takie nudne serie inne z Minecrafta, skoro można zrobić gotowanie. I widzowie, to jest kolejny odcinek z gotowania. Dzisiaj robimy ciasto truskawkowe z... Czekajcie, czekajcie chwileczkę. Muszę coś znaleźć. Z polewą z śmietany, tak! Więc widzowie, mega się jarajcie tym odcinkiem, bo muszę też niektóre rzeczy wstawić do lodówki, bo prawie jej nie używałem. To są nasze poprzednie dania z kolejnych odcinków i właśnie cieszcie się kolejnymi filmikami na kanale. I widzowie, jeszcze musimy zrobić jedną małą rzecz. Czekajcie, mam wiaderko, bo widzowie, e, muszę jeszcze, muszę wziąć jeszcze jedną sprawę w swoje ręce. O, o, o. Widzowie, pewnie się zastanawiacie, ej, po co bierzesz e, cegłę? A tak naprawdę dzisiaj przygotujemy dwa dania! Znaczy dwa połączone w jedne, ale widzowie, dzisiaj będziemy robić ciasto truskawkowe z dodatkiem mleka zimnego i czekolady mlecznej. Wiem, że to nie jest kolor czekolady. O, o tu jesteś, mućka, mućka, mućka. Okej, to widzowie, mamy już mleko. Teraz trzeba je włożyć do lodówki, ale niestety dzisiaj nie będziemy podglądać F B I, bo wiem, że coś tam będą knuli, ale po prostu ja mam to gdzieś, wiecie? Aha, czekajcie widzowie, bo ja muszę ten... Ee, czekajcie, bo ja muszę wziąć piston. Pi- wiecie po co piston? Zaraz się dowiecie. A nie, wziąłem zły. Czekajcie. Nie, nie, nie. Widzowie, dajcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli chcecie więcej takich mega fajnych odcinków, nie? Dobra, przesuniemy to sobie. I niszczymy tłok. O, o, o. Teraz widzowie, to ma być głównie takie, nie no, przyznajcie, że no ogólnie, aha, bo widzowie, potrzebuję em, dwadzieścia pięć pszenicy. Cze- czekajcie, dobra widzowie, to musimy, czekajcie, musimy zmienić nazwę naszej paczce, nie? Czekajcie. Czekajcie widzowie, okej, to, to może packa, pac, packa packowania, o. Packa packowania, przyznajcie, że fajna właśnie, po prostu wiecie, ja lubię packi. <laughs> Dobra widzowie, to już nie będę się śmiał, tylko musimy przygotować głównie czoko czekoladę. <laughs> Tylko muszę wiedzieć, które mleko jest do ciasta, nie? Dobrze, to ja widzowie tutaj bier sobie to.
Dobrze. To widzowie, głównie tutaj musimy położyć taką jakby półkę, gdzie będą te wszystkie takie przedmioty, które stworzyłem właśnie. Musimy teraz włożyć em, mleko i czekoladę do, znaczy tą sztab, e, znaczy tą e, tabliczkę czekolady. Tutaj nie mam lodówki, nie mogę otworzyć lodówki, ale odłożę tutaj, ok? To widzowie, my możemy zabierać się za ciasto! Tak? To na początek musimy zmieszać cukier z trzciny cukrowej. Eee, no. Akurat przy niej był bubr, ale go przepłoszyłem. Było trudne, mam rany na nodze, ale nie przejmujcie się tym, widzowie. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się. O! Idealnie! Dobrze, to teraz widzowie, to jest jak w mojej kuchni. Teraz nie będziemy dzisiaj używać pieca, bo skoro ciasto robi się tak, to musimy wymieszać wszystkie składniki. Dzisiaj będzie, właśnie jak już mówiłem, te dwa dania, to na początek musimy e, zostawić te oto składniki. Dobrze, widzowie, o. To chyba nic się na razie nie znanie. Okej, nie, nie, nie łapię. Musimy wszystko użyć e, packowatą packą packowatości z packowatowa. Dobra, packa, packowanie i... Nie. Pcowania? Czekaj, co ja napisałem? To jest packa pcowania. Musi być packa... Pacyk... O... Packowa... Packowania. Packa, packowania. I teraz będzie... Jam, tram, lam, lam, plam, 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 ta, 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 si, ti, ku. Okej, widzowie, zaraz wysz wyszło nam teraz ciasto. Czekajcie, widzowie, muszę wziąć ciasto. No, to jest taka przykrywka, ale udawajcie, że to jest ciasto, hehe. Widzowie, tutaj mamy już to gotowe. Nie, czekajcie, no. To już mamy gotowe ciasto zrobione. Znaczy nie, to nie jest, widzowie, ciasto, bo ciasto zazwyczaj ma... O, nie. To widzowie, tutaj mamy ciasto już gotowe i teraz trzeba je po prostu jakby wgnieść te truskawki w... Ej, śmie... Musimy najpierw truskawki włożyć, bo śmietanę musimy potem je polać, nie? I tram lam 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 plam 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 si ti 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 ke ke ku. I zapacha spod pachy. <laughs> Dobra, dzisiaj widzowie nie będziemy serio szpiegować F B I, bo w sumie po co? O nie, robi się późno, zaraz będę mógł iść spać, ale odcinek jest najważniejszy, nie? Widzowie, musimy też dać coś w postaci jakby wiecie, ta, o, ta, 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 mam talerz, mam ta, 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 talerz, mam talerzyk. Dobrze, dobra, i teraz jakby ten tort już prawie gotowy, tylko musimy całe, teraz ciasto już się stało takie, bo wgnietliśmy te truskawki, teraz musimy tylko polać Okej, polaliśmy już e, bitą śmietaną, więc zobaczymy, jaki jest efekt końcowy tego ciasta. Hmm. Wow! O, widzowie, przyznajcie, że bardzo fajne ciasto. A nasze mleko z czekoladą już się zamroziło, więc możemy tutaj... Więc, no wiem, że to cegła, ale udawajcie, że... Że to ten... Okej. To widzowie, to jest aż tak piękne, że ja wyciągam telefon i muszę zrobić zdjęcie tego, nie? Wiecie, wiecie, jak z każdym to jest, tylko poczekajcie, czy mi się bateria jeszcze nie rozładowała. Mam jeszcze troszkę. Dobrze, oj, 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 oj. Nie, nie, nie. Dobrze, widzowie, jeszcze czekajcie. No, no nie. Dobrze. To ja, widzowie, idę tutaj. To widzowie, już zrobiłem tego zdjęcie bardzo ładne. I przyznajcie, że teraz trzeba zjeść. Serio, czy w Minecrafcie kiedyś wprowadzą maniery i zadadzą widelec? Muszę teraz sobie wypić mleko. I... Przyznajcie, że widzowie, to było bardzo dobre jedzenie, tylko musimy, widzowie, teraz wyciągnąć ten cały zestawik. Dobrze. To widzowie, tutaj mamy już kolejny cały zestawik, możemy go włożyć tutaj. Dzisiaj wreszcie użyliśmy tej bezużytecznej lodówki, której nigdy nie używałem, ale wreszcie jej użyłem. I widzowie, dzisiaj wszystko jest dzięki tej pacce, bo wreszcie packa packowania powróciła, bo trochę dawno, mam nadzieję, że F B I mi jej nie zajuma, jak to zazwyczaj bywa z packarzami. I ogólnie mam nadzieję, że odcinek się podobał, bo już niestety kończymy to narka. Pół.